Cześć, witajcie serdecznie. Kiedy TTArtisan zapytał się, czy chciałbym przetestować ich najnowszy obiektyw 75 mm 1.5, nieco się wahałem, ponieważ jest to raczej ogniskowa portretowa, a ja głównie fotografuję krajobrazy. Pomyślałem jednak, że warto sobie ją sprawdzić. Po prostu lubię fotografować obiektywami stałoogniskowymi, bo wymuszają na mnie spojrzenie na świat przez ich pole widzenia. Także sprawdziłem Swirly Bokeh, bo wiem, że wielu z Was będzie zainteresowana tym obiektywem właśnie w zastosowaniach portretowych, więc dzisiejszy test powinien pomóc Wam podjąć decyzję o zakupie. TTArtisan kontynuuje wypuszczanie replik kultowych obiektywów z przeszłości. Tym razem mamy odtworzony legendarny model Carla Zeissa Biotara 75 mm 1.5, który na rynku używanej optyki osiąga niemałe kwoty. Gdy przygotowywałem ten materiał, na Allegro były egzemplarze, które kosztują w okolicach 8-9 tysięcy złotych. Nowość od TTArtisan ma kosztować w okolicach 1000 i oferować tą samą konstrukcję optyczną, ale wykonanie w dzisiejszych standardach. Także zacznijmy od jakości wykonania. Obiektyw jest dostępny na mocowaniu M42, co sprawia, że łatwo zaadoptujemy go na każdy aparat bezlusterkowy. A moim zdaniem adapter M42 daje fantastyczne możliwości zagłębienia się w historyczne konstrukcje optyczne. Warto więc go mieć w swoim arsenale. Pierścień przysłony umieszczony jest po zewnętrznej stronie obiektywu, ma bardzo delikatny, ale wyczuwalny klik i przyjemnie mocny opór przy zmianie ustawień, dzięki czemu ryzyko przypadkowego przestawienia przysłony jest minimalne. W zakresie od 1.5 do 5.6 możemy zmieniać ustawienia co pół działki, natomiast powyżej o całą działkę przysłony. Regulacja w tym obiektywie to sama przyjemność. Pierścień chodzi idealnie jak po maśle, a do tego, jak dla mnie, ma idealną precyzję. Ustawianie ostrości zarówno bliskiej, jak i w nieskończoności jest bardzo przyjemne i dokładne. I aż szkoda, że dzisiejsze konstrukcje z połączeniami elektrycznymi nie oferują takich doznań. Ja korzystam jeszcze ze starego, prostego adaptera na bagnecie IF za jakieś 15 zł. Generalnie polecam to rozwiązanie wszystkim, którzy mają adapter IF na RF, bo bezpośrednie adaptery M42 na RF są wyraźnie droższe. Jako ciekawostkę dodam, że jeżeli po zamocowaniu obiektywu jego podziałki wylądują u Was przesunięte względem góry aparatu, to po poluzowaniu tych trzech śrubek za pomocą śrubokręta możecie sobie ustawić obiektyw dokładnie tak, jak potrzebujecie. To jest hint, który dostałem od producenta. Jedyna rzecz, do której mam uwagę, to jest ta metalowa zaślepka na zewnątrz, bo ją trzeba najpierw odkręcić, żeby zdjąć. Wolę takie dekielki, które się od razu nakłada. Pierwszy test zrobiłem z moją córką, która <laughs> zgodziła nam się pozować podczas spaceru do parku. I to był strzał w dziesiątkę, bo tydzień później przyszła powódź i jakiekolwiek plany z innymi modelkami poszły w odstawkę. Ale nie tylko przez powódź. Moje pierwsze testy pokazały, że ten obiektyw jest dość ograniczony przy W pełni otwartej przysłonie jedynie niewielki fragment środka obrazu jest ostry, ale bardzo szybko dają się we znaki nieostrości i aberracje. Jeśli zależy nam na wykorzystaniu swirly bokeh, to akurat takie centralne kadrowanie, gdzie twarz, głowa modelki jest w centrum kadru, jest jak najbardziej w porządku, ale do takiej w pełni nowoczesnej portretówki to jednak tutaj bardzo dużo brakuje. Ja mam porównanie z Heliosem M44 i Helios może nie ostrzy tak mocno na pełnej dziurze w centrum obrazu, ale moim zdaniem lepiej się trzyma w pozostałej części kadru. Jednak warto podkreślić, że akurat w tym obiektywie TT Artisana ten środek jest naprawdę używalny, a w Heliosie środek jest już nieco poniżej granicy akceptowalności, stąd rozumiem, dlaczego takie ceny używanych biotarów i dlaczego ta replika może wielu fotografów zainteresować, no bo faktycznie to centrum jest używalne, super ostre i dopiero wszystko się rozpada, jak z tego centrum wyjdziemy. Na zakończenie porównanie środka i narożnika kadru przy maksymalnie otwartej przysłonie, ale pełne testy będą jeszcze dalej, także zostańcie do końca. Moje wnioski po tym spacerze portretowym były takie, że jest to dość specyficzny obiektyw, który można wykorzystać w portrecie, ale nie czułem jakiejś presji, by na nim oprzeć całą sesję portretową, no i zrezygnowałem z zaangażowania do tego materiału modelki. Warto też dodać, że gdy oglądałem zdjęcia w sieci z oryginalnego Biotara, to zauważyłem podobne zachowanie się optyki, także nie spodziewałbym się tutaj jakiejś istotnej różnicy, zwłaszcza poprawy ostrości, jeśli zdecydujemy się wydać te 9000 zł. Natomiast jak temat powodzi się we Wrocławiu już uspokoił, to się zabrałem z tym obiektywem na spacer po Ostrowie Tumskim, żeby wykonać nieco zdjęć testowych. Byłem bardzo ciekawy, do jakiej przesłony ten obiektyw produkuje swirly bokeh i jak sprawdzi się on w zastosowaniach krajobrazowych, choć oczywiście w tym przypadku były to krajobrazy miejskie. Test bokeh był o tyle interesujący, że moje zdjęcia z córką robiłem głównie na przysłonie 1.5, ale zakładałem, że po domknięciu jakość może się poprawić i zastanawiałem się właśnie, jak daleko można go domknąć, żeby jeszcze uzyskać ten efekt swirly bokeh. Zobaczmy. Porównajmy sobie zatem poszczególne przysłony i obejrzyjmy, jak zmienia się bokeh. W górnym narożniku mam tutaj przysłonę 1.5, po prawej stronie przysłona 2.0. Jak widzimy, na tych dwóch występuje całkiem widoczny efekt swirly bokeh i tak naprawdę nie ma między nimi dużej różnicy, ale kiedy już sobie domkniemy do 2.8, no to widać, że to swirly bokeh przechodzi już w takie bardziej regularne bokeh, nie ma tego efektu aż tak mocno nakreślonego, a przy przysłonie 4.0 już zupełnie ten efekt ginie, mamy zupełnie okrągłe bokeh. W moim odczuciu najbardziej opłaca się korzystać z przysłon 1.5 i 2.8, ale ze względu na ostrość, o której za chwilę powiem, to właśnie ta przysłona 2.0 moim zdaniem jest najlepszym wyborem, jeśli chodzi o ostrość zdjęcia. Zobaczmy sobie jeszcze samo to zdjęcie i pokażę Wam jeszcze jak dużo detali można w środku tego zdjęcia znaleźć. Jak widzicie, są drobne problemy z aberracjami chromatycznymi, ale to jest powiększenie 300 i mamy tutaj jeszcze całkiem sporo szczegółów. Dopiero gdzieś na wysokości ramion i klatki piersiowej tracimy ostrość, więc tego typu kadry możemy wykonywać właśnie przy przysłonie 2.0. Zobaczmy sobie jeszcze tutaj w powiększeniu na te krążki bokeh. Jak widzicie, one są całkiem gładkie w środku, trochę wyglądają jak bańki mydlane i właśnie ten kształt plus to zabarwienie sprawia, że gdy oddalimy zdjęcie, to nasze oczy widzą te wirujące bokeh i myślę, że to jest właśnie powód, dla którego ludzie sobie tak cenią ten obiektyw. Skoro już wiemy, jak zmienia się bokeh, sprawdźmy, jak domykanie przysłony wpływa na ostrość. I tu przyznam, że po tym rozczarowaniu pierwszą sesją portretową przyszło wielkie zaskoczenie. Zresztą sami zobaczcie. Zanim przejdziemy dalej, zapraszam Was do zapoznania się z rewelacyjną alternatywą dla Lightrooma, programem Luminar Neo. Znajdziecie wszystkie narzędzia, jakich oczekujecie po profesjonalnym programie do obróbki zdjęć, a dodatkowo wiele narzędzi wspieranych przez sztuczną inteligencję. Wielu widzów wybrało wersję z dożywotnią licencją, dzięki której nie musicie płacić comiesięcznego haraczu. W opisie znajdziecie link do wersji testowej, którą możecie przetestować za darmo. Warto sprawdzić, a nuż skorzystacie. To jest zdjęcie, które specjalnie zrobiłem po skosie, żebyśmy mogli sobie obejrzeć, jak zmienia się jakość obrazu w narożnikach. Także zobaczmy sobie po kolei od przysłony 1.5, jak to wygląda. Jak widzicie, z F16 przełączyliśmy się na 1.5 i od razu już na takim powiększeniu na cały ekran widać, że niestety nie mamy tutaj super szczegółów. To jest powiększenie 100%. Zobaczcie sobie, ustawiałem ostrość tutaj na to okno w tym dolnym rzędzie, przesłona 1.5. Jak widzicie, już tutaj bardzo szybko ostrość gubimy, praktycznie krawędź drugiego okna sąsiadującego już traci tę ostrość. Pojawiają się różnego rodzaju problemy z kontrastem i takim rozmazywaniem obrazu. I tu jest to centrum, które mamy tak naprawdę do dyspozycji, jeżeli chodzi o przysłonę 1.5. Zobaczcie, co się stanie, jak przełączymy na 2.0. Jak widzicie, poprawia nam się tutaj zdecydowanie ta jakość. Owszem, dalej to drzewo jest już nieco rozmazane, ale generalnie ta strefa centralna, w której jesteśmy, jest nieco lepsza. Pamiętajcie o tym, że to jest właśnie to, co mamy do wykorzystania podczas portretu, więc musimy tak kadrować, żeby twarz, oczy znalazły się właśnie w tej strefie na zdjęciu. W tym przypadku pierwsze nieostrości pojawiają się już tutaj na tym oknie z tej strony. Zobaczcie, co się dzieje, jak się przełączymy na 2.8. Jak widzicie, ostrość tutaj nam się już znacznie poprawia, ale jak pamiętacie, tego bokeh już swirly nie ma. Tutaj już praktycznie całe centrum kadru jest ostre, niewielkie nieostrości zaczynają się pojawiać dopiero jak sobie przesuniemy tutaj na krawędź budynku. Jeszcze mamy sporo tutaj do narożników, ale o narożnikach opowiemy jeszcze za chwilę.
Właściwie teraz, kiedy zaczynamy już zwiększać do f4, 5, 6, 8, 0, no to już ta jakość tylko się poprawia. Wydaje mi się, że najlepiej to wygląda przy poziomie f11, natomiast przy f16 już zaczyna się pojawiać dyfrakcja i już widzimy pewne problemy z ostrością, ale to już jest optyka, nie ma tutaj nic do rzeczy budowa obiektywu. Zobaczmy sobie do narożnika i tym razem znowu zacznijmy od 1.5. Może ja sobie powiększę to do 200%, żebyście lepiej widzieli. Myślę, że całkiem fajnie widać to na tym krześle, fotelu, który jest tutaj w oknie wiszący. I tutaj możecie też zobaczyć na antenie satelitarnej, na tej czaszy. Po zwiększeniu przysłony do 2.0 nieco nam się poprawia jasność, winieta się zmniejsza, ale nadal mamy tutaj brak detali. Przy 2.8 już się faktycznie zaczyna pojawiać tutaj sporo detali. Myślę, że jest to już całkiem akceptowalne, a przy f4 mocno wskakuje kontrast. Zobaczcie, jaka jest ta różnica między kontrastem na jednym i drugim zdjęciu. Jest to naprawdę duża różnica. I od tego momentu już zwiększanie przysłony o jeden stop nie daje aż tak dużych rezultatów, natomiast z każdym kolejnym ta ilość szczegółów rośnie i wydaje mi się, że przy f11 tak naprawdę dostajemy maksymalną jakość i zwłaszcza zobaczcie sobie tutaj na górze w narożniku, jeżeli chodzi o te szczegóły. I jak mówiłem, przy f16 wszystko ponownie się później zaczyna rozmywać, no bo już tracimy ze względu na dyfrakcję. Także jak widzicie, całkiem dobrze to wypada. Właściwie od wartości 5, 6, 8 i 11 mamy tutaj super dużo detali, każdą cegiełkę. Jak tutaj zobaczycie też śrubkę na czaszy, także robi to naprawdę całkiem dobre wrażenie, jak sobie z powrotem cofniemy. Zobaczcie jeszcze raz, jak ten kadr wyglądał. No jest to naprawdę sporo szczegółów. Jak widzieliście, właściwie od f4 otrzymujemy używalną jakość zdjęć, a przy przesłonach 5.6 do f11 jakość obrazu jest naprawdę wyśmienita. Ja się nie spodziewałem niczego specjalnego, natomiast ze względu na warunki, jakie były tego wieczoru, praktycznie cały wieczór fotografowałem na f8 i dopiero pod sam zachód słońca najpierw otworzyłem do 5.6, a potem do f4. No i gdy siadłem do zdjęć Lightroom, jak wróciłem do domu, no to byłem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony. Ta ilość detali i jakość zdjęć była naprawdę na fantastycznym poziomie. I myślę, że wpływ miała tutaj też specyfika 75 mm, bo przy 50 większość szczegółów widzę gołym okiem, gdy fotografuję, ale po zmianie na 75 te szczegóły dopiero pojawiają się na zdjęciu i to potęguje ten efekt detali. Zwróćcie uwagę, że właściwie od krawędzi do krawędzi mamy wszystkie detale czytelne. Widać to szczególnie na zdjęciu budynku Wrocławskiego Uniwersytetu. Dodam jeszcze, że nie zauważyłem też żadnych zniekształceń linii prostych, więc do architektury ten obiektyw jak najbardziej się nadaje.
Jeszcze parę słów o ogniskowej. Tak jak już mówiłem na początku, ja bardzo lubię fotografować obiektywami stałoogniskowymi, no bo one wymuszają patrzenie na świat w jeden konkretny sposób. Dużo fotografuję 50 i muszę przyznać, że ta 75 była dla mnie trochę jak 50 mm na sterydach. Oczywiście w wielu miejscach brakowało tej szerokości, tej uniwersalności, ale celowo wybrałem właśnie spacer wzdłuż Odry, no bo to pozwalało na wygodne fotografowanie rzeczy, które były na drugim brzegu. I faktycznie kadry są bardziej skompresowane, mniej oczywiste i myślę, że przez to bardziej ciekawe. Tutaj jest bardzo interesujące zdjęcie, które na jednym ujęciu pokazuje nam masę historii. Od pustych pomostów zamkniętych przez powódź barów, przez podniesiony poziom rzeki do miksu nowoczesnej zabudowy dominującej nad pierzeją przedwojennych kamienic. Cała historia miasta w jednym kadrze. Warto jeszcze w tym momencie ponownie wspomnieć o tym, jak precyzyjnie i wygodnie ustawia się ostrość tym obiektywem, bo to jest naprawdę fantastyczne. Ta ilość szczegółów na zdjęciach to również zasługa precyzyjnie działającego tego ustawiania ostrości. Zanim przejdę do podsumowania, to chciałbym się Was zapytać, czy interesowałby Was odcinek z tym obiektywem na analogowym Zenicie, który tutaj za mną stoi. On ma natywne mocowanie M42 i pomyślałem sobie, że to by było fajnie zamontować nowoczesny obiektyw na aparat, który ma z 30 lat, ale nie wiem, czy jesteście zainteresowani. Mi powódź pokrzyżowała szyki, więc dajcie znać w komentarzach, czy bylibyście tym zainteresowani, czy może robić coś innego. No dobra, przejdźmy do wniosków. Co w koniec końców myślę o tym obiektywie? Jeśli szukając obiektywów o wyjątkowym charakterze gdzieś w sieci trafiliście na Biotara i zrezygnowaliście z niego, bo sprawdziliście cenę, to zdecydowanie warto sprawdzić bohatera dzisiejszego odcinka. No bo jeśli fotografujecie portrety i szukacie czegoś wyjątkowego, takiego, co wyróżni waszą pracę od pozostałych, na kilku kadrach, nie mówię na całej sesji, umiecie obejść te ograniczenia, to, że możecie tutaj mieć ostre zdjęcia tylko w centrum kadru, no to ten obiektyw jest dla was. Myślę, że również filmowcy będą zadowoleni, bo ten obiektyw daje bardzo specyficzny obrazek, nie do podrobienia w postprodukcji. No i jeśli do tego dodamy kompletnie odwrotne zachowanie po domknięciu, czyli rewelacyjną ostrość od brzegu do brzegu, bez zniekształceń, to dostajemy całkiem ciekawą, taką wszechstronną paczkę, tak? Wydaje się też, że to samo 75 mm jest wystarczająco inne od 50 czy 85, że to też warto wziąć pod uwagę. Także w jednym opakowaniu mamy i retro look, i wysoką ostrość, i nietypową ogniskową, więc to może być całkiem ciekawe. Jestem bardzo ciekaw, czy Was interesuje ten obiektyw. Dajcie znać w komentarzach, czy wybralibyście tą opcję, czy może polecilibyście coś innego.
Jestem bardzo ciekaw, myślę, że pomoże też to innym widzom podjąć decyzję, także liczę na Was. Nie zapomnijcie sprawdzić Luminara Neo, a nuż będziecie mogli zrezygnować z płacenia haraczu Adobe. A jeśli o mnie chodzi, to wszystko na dzisiaj. Dzięki za wspólnie spędzony czas i do zobaczenia w kolejnym odcinku.